Witajcie, kochani. Taka myśl mi przyszła dzisiaj, ponieważ jedziemy, jechaliśmy z mężem do e, jego okulisty na kolejne sprawdzenie jego wzroku. No i po drodze zawsze zatrzymywaliśmy się w McDonaldzie. Wydawało mi się, że to wszystko już tak jakoś normalnie u nas to McDonaldy, K F C i te inne rzeczy są pootwierane. Także można spokojnie skorzystać. No i cóż za niespodzianka. Po drodze w miejscowości Saint Helen zatrzymaliśmy się. No i tam przy drzwiach zainstalowany jest domofon. E, wejść nie można. Przyszła pani i powiedziała, że nie, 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 absolutnie, absolutnie, tylko drive-thru i ewentualnie ordery online, bo to jest za bardzo niebezpieczne i nie, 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 zamknięte. Z toalety też nie można skorzystać, absolutnie, nie, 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 to jest też be-, niebezpieczne. I tak się zaczęłam zastanawiać. Myślę, Boże kochany, w jakim my świecie żyjemy? W świecie tak zwariowanym, aż niewyobrażalne. Ale w momencie jest to ten sam stan, to s-, te same władze, te same przepisy, wszystko to samo. I w momencie, kiedy u nas, w moim mieście wszystko jest pootwierane, można skorzystać sobie z restauracji, y, z McDonalda, z in-, innych tego typu rzeczy, można wejść, zamówić, no to się okazuje, że w innych miejscowościach nie, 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 nie. Nie, nie, pani miałaby może za dużo pracy, albo nie wiem, no tak to ona obsługuje jedno okienko i jest wszystko super. No ale ponieważ tak się wydarzyło, jak się wydarzyło, taka przyszła mi refleksja do głowy. Czy nie byłoby lepiej, gdyby McDonald's wprowadził nowe menu i w ramach tego menu na przykład byłby teleburger. I pani przez, powiedzmy, Skype'a mogłaby opowiadać o tym burgerze, jak on smakuje, jak wygląda, jak bierzemy jednego gryza, drugiego, jak to fajnie smakuje, jak jest pyszny. I tak moglibyśmy sobie jeść, patrząc, powiedzmy, na jakieś zdjęcie, które by nam pokazała. Może ewentualnie wysłała mailem, mailem, czemu nie?
Mm, a rozmawiała przez telefon i, i opowiadała, jakie smaki, co teraz jemy, teraz ogóreczek, teraz tam jest troszkę tego hamburgera, jakieś mięsko, jakiś serek, y, sałatka i tak dalej, i tak dalej, a my byśmy tak y, upajali się tym y, burgerem i wyobrażali sobie taką, y, tak ten, tego burgera i ten smak. I no byłaby to piękna wizualizacja dla e, burgerożerców. Ale tak sobie pomyślałam, że przy tym, jaki ten burger byłby dietetyczny, a dodatkowo e, byłby bardzo zdrowy. No wyobrażacie sobie, tak najeść się tylko tym smakiem. No to byłoby coś. No w momencie, kiedy mamy e, wizyty u doktora przez telefon, kiedy mamy biura, w których można załatwić cokolwiek tylko przez telefon, to może powinniśmy się zastanowić nad tym, żeby zacząć również jeść też tylko przez telefon. Stracilibyśmy trochę na wadze. Niektórzy nie potrzebują, ja może troszkę by mi się przydało. Bylibyśmy zdrowsi. Naprawdę bylibyśmy super zdrowsi. I tak byśmy tylko mówili o dzisiaj sobie jadłem w fast foodzie, a dzisiaj w bardzo ekskluzywnej restauracji, a dzisiaj byłam, byłem tu, tam, siam. Słuchajcie, to byłaby fantastyczna sprawa. Każdego z nas byłoby stać na każdą restaurację, na każdą jedną, nawet najbardziej ekskluzywną. Tak mi się wydaje. Podejrzewam, że byłyby to ceny tylko zróżnicowane za połączenia telefoniczne. Nie wiem. Może się komuś spodoba ten pomysł? Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie w tym zwariowanym świecie. Życzę dużo, dużo optymizmu, poczucia humoru, bo inaczej po prostu się nie da. Zwariujemy albo przetrwamy. Wolę przetrwać. Do zobaczenia, kochani.